Witam Cię serdecznie w siódmym odcinku Beauty Salon News, czyli takim przeglądzie newsów dla pracowników, właścicieli, menedżerów gabinetów kosmetycznych, fryzjerskich i innych działających w branży beauty. Zanim przejdziemy do newsów, szybka prośba o subskrypcję kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, a także innych filmów, które pojawiają się na moim kanale. Ok, lecimy z newsami. Na stronie R P kropka P L zamieszczono informację na temat tego, że w ostatnim dziesięcioleciu liczba salonów piękności w Polsce się podwoiła. Jest to dość szokująca informacja, bo dwa razy więcej salonów w dziesięć lat brzmi naprawdę imponująco. E, dowiadujemy się również, że sektorowi beauty sprzyja bogacenie się społeczeństwa, no i że jest to dopiero początek trendu wspieranego przez turystykę, rynek hoteli i spa. Całość artykułu jest dostępna za paywallem, więc zacytuję tylko pierwszy akapit. Liczba salonów piękności w Polsce rośnie jak na drożdżach, a tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku powstało czternaście przecinek siedem tysiąca firm z tego sektora. W tym samym czasie wykreślono z rejestrów nieco ponad pięć tysięcy podmiotów. Minęło już trochę czasu od walentynek, ale wydaje mi się, że wo-, można zerknąć na małe podsumowanie, które pojawiło się właśnie w tym dniu na portalu Salon dwadzieścia cztery. To artykuł, który informuje właśnie o zwiększonym ruchu w różnych, y, miejscach usługowych związanych, związanym z tym, że, e, mamy właśnie walentynki. No i czytamy sobie tutaj we wstępie, że walentynki to nie tylko święto zakochanych, ale również intensywny czas pracy dla wielu branż. Kurierzy, floryści, kelnerzy, fryzjerzy i pracownicy sektora beauty mają pełne ręce roboty, a ich wynagrodzenia w tym czasie znacząco rosną. Pytanie, czy wasze wynagrodzenia wzrosły w okresie walentynek? E, oczywiście zależy to pewnie od tego, czy mówimy o właścicielu, czy o pracowniku, ale no tak się zatrzymałam na tym zdaniu, bo zastanawiam się, czy ktoś faktycznie daje pracownikom jakieś bonusy w okresach takiego większego ruchu, czy po prostu na przykład macie procent i więcej klientów oznacza wyższy procent. Dajcie znać w komentarzu. No i tutaj możemy też przeczytać właśnie, że wzrost popytu na usługi gastronomiczne, kurierskie i kosmetyczne przekłada się na wyższe stawki godzinowe, które w niektórych przypadkach sięgają nawet dwustu czterdziestu złotych netto za godzinę. No i, y, przejdźmy sobie do już tego fragmentu dotyczącego właśnie branży beauty. Nie tylko restauracje przeżywają oblężenie, ogromny popyt notują również salony fryzjerskie, kosmetyczne i spa. Fryzjerzy i makijażyści przyjmują klientów już na kilka dni przed czternastego lutego, a spontaniczne wizyty mogą być niemożliwe. E, jeśli chodzi o fryzjerów, to się zgodzę, ale makijażyści kilka dni przed, chyba że celebrowanie jest odsunięte w czasie od głównego terminu, no to okej, bardziej chyba kosmetyczki, ale nie wiem.
Wynagrodzenia w sektorze beauty są mocno zróżnicowane. Fryzjerzy i makijażyści zarabiają od dwudziestu trzech do nawet stu dwudziestu złotych netto za godzinę, w zależności od lokalizacji i doświadczenia. Stylistki paznokci, które wykonują walentynkowe zdobienia, mogą liczyć na stawki rzędu dwadzieścia osiem złotych netto za godzinę. No, jestem ciekawa Waszej opinii o tych podanych stawkach. Jak to wygląda w Waszym przypadku, czy tak samo, czy może trochę inaczej. Dajcie znać w komentarzu. Na stronie rządowej Głównego Inspektoratu Sanitarnego możemy poczytać o różnych kontrolach, które odbyły się w ubiegłym roku w firmach wytwarzających kosmetyki. No i pierwszy artykuł dotyczy akcji, która skupiała się w szczególności na małych zakładach wytwórczych, tak zwanej produkcji domowej, zakładach nowo zgłoszonych lub kontrolowanych w odległym terminie. W ramach akcji skontrolowano trzysta osiemdziesiąt siedem zakładów wytwarzających produkty kosmetyczne. W wyniku kontroli ze stwierdzonymi nieprawidłowościami wydano trzydzieści pięć decyzji. Podobny artykuł jest też na temat innych kontroli, również dotyczących kosmetyków. Dowiadujemy się tutaj, że pobierano próbki, żeby sprawdzić czystość mikrobiologiczną różnych preparatów. Akcja koncentrowała się na produktach przeznaczonych do stosowania w okolicy oczu, na przykład kremy pod oczy, produkty do demakijażu. Próbki kosmetyków do badań pobierane były w większości w dystrybucji, do badań typowano kosmetyki polskich producentów. No i zgodnie z zaraportowanymi wynikami do badań pobrano czterysta trzydzieści cztery próbki, z czego niezgodne z wymaganiami były trzy, więc całkiem niedużo. Myślę, że polskie firmy tutaj pozytywnie wypadły. Też podobny artykuł znajdziemy na portalu Co w Zdrowiu, gdzie są relacjonowane wyniki obu tych kontroli. Na portalu property news kropka p l możemy przeczytać o tym, że salony kosmetyczne i fryzjerskie znalazły się pod lupą, no i że mamy jakieś nowe obowiązki i wysokie kary, więc trzeba zerknąć, o co im tutaj chodzi. No i jak się zagłębimy w ten cały tekst, to dowiadujemy się, że zniesione zostały limity ilościowe dla odpadów niebezpiecznych. Wiele salonów kosmetycznych, fryzjerskich, stylistów paznokci i barberów musi dostosować się do nowych regulacji, rejestrując się w bazie danych o produktach i opakowaniach oraz o gospodarce odpadami B D O, prowadzący ewidencję odpadów. Zmiany prawne wynikające z rozporządzenia z dnia piątego listopada zniosły dotychczasowe zwolnienia z obowiązku rejestracji dla odpadów niebezpiecznych. Oznacza to, że każdy podmiot generujący choćby jeden odpad sklasyfikowany jako niebezpieczny musi zostać wpisany do rejestru B D O i prowadzić uproszczoną ewidencję odpadów w postaci kart przekazania. Ja tutaj nie będę tego artykułu mocno omawiać, ponieważ sama na ten temat napisałam taki bardzo obszerny, szczegółowy artykuł.
Ja w temacie odpadów, jak dobrze wiecie, siedzę już od wielu, wielu lat. Napisałam nawet e-booka dość obszernego, ponad sto stron na ten temat, więc bardzo Wam tutaj dokładnie ten temat rozkładam na czynniki pierwsze. Oczywiście, co się zmieniło, jakie w związku z tym mamy wnioski, a jeśli ktoś chce ten temat opadów, odpadów zgłębić nieco bardziej, to też macie namiary na więcej informacji. Także pozwolę sobie odesłać do mojego artykułu tym razem. Oczywiście linki do wszystkich artykułów, o których wspominam, które omawiam w tym odcinku i w każdym innym, znajdziesz pod filmem w opisie. Także zachęcam, żeby tam zerknąć i sobie ewentualnie doczytać więcej informacji na temat jakiejś konkretnej sprawy. Na koniec mamy jeszcze kronikę kryminalną. Tutaj dwie wiadomości, jedna dotycząca drogerii, druga dotycząca gabinetów kosmetycznych. Zaczniemy sobie jednak od drogerii. Na portalu stalowka kropka net, czyli portalu miasta Stalowej Woli, znajdziemy artykuł, w którym poinformowano, że trzydziestoletnia mieszkanka powiatu stalowolskiego odpowie za kradzieże, których dopuściła się w okresie ostatnich kilku miesięcy. Kobieta kradła artykuły kosmetyczne i przemysłowe w sieci drogerii na terenie Stalowej Woli. No i dowiadujemy się, że tutaj pani różne występki popełniała. W sumie naliczono szesnaście kradzieży na kwotę dwa tysiące sześćset złotych. A jeśli chodzi o to, jaki był mechanizm całej kradzieży, no to pani zakupy robiła za pośrednictwem aplikacji, a przed dokonaniem płatności wycofywała część rzeczy, pomimo tego, że znajdowały się one w koszyku. Także taki dość sprytny sposób, ale jednak nie umknął organom ścigania. Druga informacja to informacja z portalu trójmiasto kropka p l. Jest ona zatytułowana Ostrzeżenie dla gabinetów lekarskich, kosmetycznych i fryzjerskich. Czytamy, że dnia dwudziestego dziewiątego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku w jednym z gabinetów stomatologicznych w Gdyni Grabówek doszło do zuchwałej kradzieży. Złodziej, korzystając z chwilowej nieobecności personelu, na rejestracji ukradł sporą sumę pieniędzy, włamując się do gabinetowej kasetki. Cały czyn zarejestrowały gabinetowe kamery. Sprawca jest już znany policji, skazywany za podobne przestępstwa, jednakże zanim zostanie wydany wyrok za ten konkretny czyn, minie kilka miesięcy i złodziej może nadal okradać inne gabinety. Prosimy o wzmożoną czujność i ostrożność, aby nikt więcej nie został okradziony przez tego przestępcę. Hmm, no to może lepiej byłoby go zamknąć? Ale chyba przy takich drobnych przestępstwach, no nie wiem, nie można kogoś zamknąć do jakiegoś aresztu, żeby tam sobie poczekał na, na wyrok. Nie wiem, nie znam się. W każdym razie no, nie wygląda to dobrze, jeśli służby kogoś ostrzegają, że, że znana osoba może ich okradać, to chyba nie do końca E, można się czuć bezpiecznie, e, czytając coś takiego, także miejmy nadzieję, że już nie będzie takich negatywnych sytuacji, a osoby, które pracują w tym obszarze, e, wydaje mi się, że warto, żeby zachowały ostrożność. Przypomnę, że mowa tutaj o Gdyni Grabówek. Zanim się pożegnamy, to jeszcze mała przypominajka, no i takie małe nawiązanie do tematu, który w dzisiejszych newsach już się pojawił. Mam tutaj na myśli odpady i sprawozdanie o wytwarzanych odpadach i o gospodarowaniu odpadami. Takie sprawozdanie trzeba złożyć zawsze do piętnastego marca. W tym roku piętnastego marca wypada w sobotę, dlatego termin przechodzi nam na następny dzień roboczy, czyli na poniedziałek, więc do siedemnastego marca trzeba takie sprawozdanie złożyć. Czy każdy musi je złożyć? Kto ewentualnie musi, kto nie musi, jak to zrobić krok po kroku. No to wszystko opisałam w nowym artykule na gabinet od zaplecza kropka p l, także warto sobie zerknąć po obejrzeniu filmiku, jeśli jeszcze takiego sprawozdania nie złożyłaś lub po prostu nie wiesz, czy musisz je złożyć. To już wszystkie newsy, które dla Ciebie przygotowałam. Bardzo serdecznie zachęcam, żeby wcisnąć subskrypcję, bo aż osiemdziesiąt pięć procent osób, które oglądają te filmy, nie subskrybuje, a dla mnie każda subskrypcja jest ogromną motywacją do tego, żeby nagrywać dalej, bo widzę, że przybywa ludzi, którzy chcą to oglądać, więc tym większą chęcią zasiadam do kolejnego nagrywania. Będę również wdzięczna za łapkę w górę, za komentarz. W komentarzu możesz napisać, jakie tematy filmów powinnam poruszyć w przyszłości lub jakie masz do mnie pytanie. Jeśli tych pytań będzie dużo, to może nagram dla Was jakieś kolejne Q and A, no albo po prostu odpowiem w komentarzu. Także zachęcam gorąco do wszelkiej aktywności. W opisie do tego filmu znajdziesz linki do wszystkich omawianych dzisiaj newsów, a także do mojej strony internetowej, do mojego sklepu i do wirtualnej kawy, gdybyś chciała mi podziękować za to zestawienie. No i do zobaczenia za, za jakiś czas.